Tak, od ludzi, którzy chcą zostać polskimi obywatelami, mamy pełne prawo oczekiwać tego, że będą przestrzegać pakietu wartości, które jest zapisane w polskiej konstytucji. I tu zupełnie nie ma moim zdaniem w ogóle nawet innej opcji, tak? No bo jakby odmienne podejście byłoby zwyczajnie głupie.
Słuchaj, to jest raczej pytanie, czy twoim zdaniem państwo powinno raczej...
Natomiast uważam, że to nie oznacza i nie ma sprzeczności z kultywowaniem religii, tak?
Poczekaj, Adrian. No ale to jest... No nie, no oczywiście, ale nie, no bo wiesz, to jest takie eciepecie.
Zwyczajów, tak?
No wiadomo, że nie ma, no.
No nie jesteś pecie, no.
Trochę jest. Poczekaj, ale ja pytam o coś innego. Czy systemowo państwo raczej powinno stawiać, jeśli chodzi o radzenie sobie z problemem imigrantów, raczej powinno stawiać na wtapianie tych ludzi w społeczeństwa zachodnie, czy raczej powinno stawiać jak do tej pory zachowajcie inność? Czy powinna się zmienić polityka państwa w większy nacisk na wtapianie?
Ale co oznacza wtapianie, co oznacza zachowanie inności? Bo mam poczucie, że to jest właśnie eciepecie, tak?
Mhm.
Tak? To znaczy, jeżeli chodzi o standardy dotyczące braku zgody na przemoc, szacunku dla podmiotowości kobiet, tego, żeby dzieciaki chodziły do szkoły zgodnie z obowiązkiem szkolnym, tego, żeby funkcjonować według tych samych zasad, co wszyscy inni na rynku pracy, to państwo ma nie tylko prawo, ale ma obowiązek wymusić to.
Ale wiesz, że nie korzystało z tego obowiązku.
Ale pytasz mnie, co uważam, więc odpowiadam ci, co uważam.
Mhm.
Natomiast uważam, że nie ma tutaj zupełnie żadnej sprzeczności z różnorodnością kulturową.
Nie, ja cię pytam, czy ty uważasz,